Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku zrobimy sobie powrót do przeszłości i otworzymy dwa blisterki z kolekcji Panini World Cup Russia 2018. Są to polskie blisterki po 5 saszetek i jedna karta z limitowanej edycji. Tak więc otworzymy sobie i miejmy nadzieję, będą inne limitki z innych zespołów. No bo jeżeli będzie podobnie, no to będziemy musieli zrobić jakiś inny pojedynek, moi drodzy. Więc mamy Cavaniego, Urugwaj. Szukamy Urugwaju na pewno. No a z drugiej strony co będzie? Jeżeli będzie znowu Urugwaj, no to wtedy z każdego blisterka po prostu będziemy osobno saszetki otwierać i liczyć, który blisterek wygrał. Kogo mamy? Brazylię. No więc idealnie. Urugwaj kontra Brazylia. Saszetki możemy złączyć, żeby było ciekawie. Więcej kart wtedy wpadnie. Mamy 10 saszetek. Wszystko liczymy za jeden punkcik. W obu zespołach było 18 limitek kart bazowych, więc jest idealnie. Nie trzeba nic mnożyć za 2. Wszystko po jednym punkciku. No i lecimy. Urugwaj kontra Brazylia. Mamy Iran, Meksyk, Portugalię, Francję i pięknie Top Master Messi. Pierwsza saszetka i od razu taka bomba. Messi na Top Masterze. I tutaj jest pierwsza bramka, pierwszy punkcik dla Urugwaju, Valverde. Więc jest Top Master. Belgia, Kolumbia, Anglia, Iran, Serbia i Brazylia, więc wyrównanie 1-1. Kostaryka, Senegal, Iran, Belgia, Egipt i Francja. Urugwaj, prowadzenie ponownie Urugwaju 2-1. Islandia, Anglia, Nigeria i Urugwaj, Maxi Pereira 3-1. Szwecja. Zrobimy sobie tutaj troszeczkę miejsca, bo widzę, że tych kart coraz to więcej zaczyna wpadać. Szczególnie z Urugwaju. Anglia, Hiszpania, Arabia Saudyjska, Francja, Mbappé, Brazylia, Dani Alves 3-2 i Niemcy.
Rosja. Tu mamy Portugalię, André Silva, Peru, Rosja, Hiszpania i Kostaryka. 4 saszetki do końca. Prowadzenie na ten moment Urugwaju 3-2. Niemcy. Mamy Milika na karcie Game Changer. I znowu Polak, Jakub Błaszczykowski. Iran, Dania i ponownie Dania. Anglia, Rosja, Hiszpania, Islandia, Francja i Chorwacja. Bramka dla Urugwaju 4-2. Ponownie Valverde na bazówce. Dania, Japonia, Polska, Grosik, Australia i Dania. Ostatnia saszetka, no będzie ciężko tutaj Brazylii nawet zremisować. Dwie karty by musiały wpaść w jednej saszetce. Rosja, Japonia, Arabia Saudyjska, Anglia, Polska i Tunezja. Więc pojedynek wygrywa Urugwaj 4-2. No i tutaj tą ekstra sprawą jest rarka Messiego zaraz na początku w pierwszej saszetce, więc naprawdę jestem mega zadowolony. Napiszcie w komentarzu, co myślicie odnośnie dzisiejszego pojedynku i kart, które wpadły. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!